Natomiast już teraz widzę troszeczkę szerszy obraz, że to są nie bardziej takie cechy, które nas definiują, tylko takie bardziej drogowskazy, które nam wskazują. Cześć, dzisiaj mamy środę, 16 lipca 2025 roku, a to jest vlog numer 21. Dzisiaj już jestem po pracy, byłem dzisiaj w biurze, a to z racji tego, że miałem warsztaty zespołowe i przy okazji zastanawiałem się, o czym tutaj z Tobą porozmawiać. I pierwszym pomysłem było to, aby wrócić do jednego tematu, który poruszyłem wcześniej, a mianowicie o CodeCata. Natomiast po spotkaniu, jakie wczoraj odbyłem, uznałem, że może ciekawszą rzeczą do pogadania z Tobą dzisiaj byłoby poruszenie tematu testu Gallupa. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaczynamy. Dzisiaj, jak widzisz, sceneria jest troszeczkę inna, nie jest to las, natomiast dzisiaj postanowiłem wrócić z pracy troszeczkę inną drogą, no i przy okazji właśnie nagrać tego vloga. No ale wracając do rzeczy, test Gallupa. Skąd pomysł właśnie, aby go w ogóle wykonać? Właśnie wewnątrz firmy Allegro, w ramach mojego zespołu został nam przydzielony właśnie taki pakiet testów Gallupa, które mamy wykonać wewnątrz zespołu, a następnie na podstawie tych wyników zobaczyć, jak możemy ze sobą po prostu lepiej współpracować. No i na początku podchodziłem do tego dosyć sceptycznie, pomimo tego, że wiele znanych osób polecało właśnie, aby wykonać taki test. Natomiast na początku bałem się po prostu tego, że taki test po prostu może mnie zdefiniować i zaraz tłumaczę, o co chodzi. Chodzi mi głównie o to, że bałem się, że gdy zobaczę wyniki tego testu, to następnie będę wszystko robił, aby właśnie podążać za tymi cechami, które mi tam wyskoczą. Natomiast po przepracowaniu tego z trenerem od Gallupa, wiem, że to do końca tak nie jest. Sam do tego też doszedłem za pomocą właśnie trenera, że to są nie bardziej takie cechy, które nas definiują, tylko takie bardziej drogowskazy, które nam wskazują, jak z tych cech, powiedzmy, korzystać, aby po prostu być, nie wiem, bardziej produktywnym, no i wszystkie takie superlatywy. Ale na początku wypadałoby przedstawić Ci, jeśli tego nie wiesz, czym dokładnie taki test Gallupa jest.
No i test Gallupa to jest głównie coś takiego, co sprowadza się do znalezienia swoich mocnych cech. I to jest troszeczkę inaczej niż takie klasyczne podejście, które znamy ze szkoły, gdzie na przykład jeśli chcielibyśmy zdać do naszej następnej klasy, to musieliśmy się skupiać na tych przedmiotach, które nam po prostu słabo idą, z których mamy jedynki, dwójki i po prostu na nich powinniśmy się skupić, aby się wyciągnąć i zdać do następnej klasy. Natomiast Gallup podchodzi do tego troszeczkę inaczej i bardziej skupia się na znalezieniu naszych mocnych cech i żebyśmy właśnie pracowali głównie nad nimi, które właśnie, żeby je po prostu wzmacniać, żeby nas ciągnęły dalej. A jeśli chodzi o taką techniczną stronę, to jest to po prostu test, który wykonujemy. Mamy na niego tam powiedzmy niecałą godzinę, mamy gdzieś tam około 100 pytań, na które musimy odpowiadać i to nie jest coś takiego, że odpowiadamy tak albo nie, tylko mamy jakiś krótki opis, następnie mamy taką skalę i możemy się bardziej utożsamiać z tą lewą stroną tej skali, albo z prawą stroną, albo powiedzmy gdzieś z centrum. Natomiast ważny aspekt jest też taki, że mamy na to ograniczony czas. Słyszę, że ktoś tutaj pracuje i troszeczkę pewnie będzie gorszy dźwięk, natomiast się tym po prostu nie przejmujemy. No i tutaj wracając do tego, to czasami może być tak, że za długo się zastanawiamy, czas nam ucieka i niestety również pytanie także. I to jest też również taka ciekawa informacja, że nawet brak odpowiedzi może być jakąś odpowiedzią. No i następnie jak taki test wykonamy, to dostajemy od razu taki raport, który nam pokazuje 5 najważniejszych cech, które nas po prostu powiedzmy definiują, które właśnie są takimi głównymi naszymi drogowskazami. Natomiast tych cech jest o wiele, wiele więcej i to też jest ważny aspekt, żeby nie patrzeć tylko tak zero-jedynkowo na ten top 5, tylko że tam są też również inne cechy, które powiedzmy wyszły nam troszeczkę gorzej, ale w niektórych sytuacjach mogą nam się bardziej aktywować. W końcu mój ukochany las i jest troszeczkę spokojniej, także tak w skrócie to, co chciałem przekazać wcześniej, że po prostu po wykonaniu tego testu dostajemy raport, w którym jest dokładnie 30 bodajże dwie cechy, które nas definiują. Jest wyszczególnione bardziej te top 5, natomiast nie powinniśmy tylko się jakby z nimi zapoznawać, a z troszeczkę większym aspektem, na przykład właśnie już dokładnie 10 takich cech. I w moim przypadku faktycznie to się mocno sprawdziło i zaraz Ci wytłumaczę jak.
Dzisiaj jakaś duża aktywność w tym lesie, także nie jesteśmy sami i troszeczkę muszę tutaj lawirować, aby inni nam po prostu nie przeszkadzali. I tutaj już tłumaczę, o co chodzi w tym moim przypadku. Okazuje się, że jak przepracowywaliśmy przez półtorej godziny te moje 5 głównych cech, okazało się, że tam pojawiał się główny taki wątek, który był poruszany przy każdej z cech. I dopiero na sam koniec trener zauważył, że na szóstym miejscu mam jedną cechę, która właśnie przebijała się przez wszystkie te 5 górnych cech. Także jak widać, również czytanie tego raportu nie polega na tym, żeby się zamykać na te 5 głównych cech, ale również troszeczkę patrzeć szerzej. No i w moim przypadku to było wielkie odkrycie i główną rzeczą, którą tutaj takim słowem kluczem dotyczącym tej wczorajszej sesji było to, że zbudowałem taką świadomość samego siebie. Miałem też osobę, z którą można było porozmawiać, która wiedziała, miała taki szerszy obraz, jeśli chodzi o te cechy. Natomiast ja mogłem się wygadać i sam sobie poukładać niektóre rzeczy w głowie. I dla mnie to było coś po prostu mega. Także na początku ja podchodziłem do tego sceptycznie. Tak jak wspomniałem wcześniej, bałem się. Nie wiedziałem też, jak się w tym wszystkim poruszać. Jak czytałem ten raport, to nic mi tam w ogóle nic nie mówiło. Natomiast dopiero przegadanie tego z osobą, która się na tym zna, bardzo dużo mi dało. Więc jeśli jesteś chętny, to również zachęcam Cię do zrobienia sobie takiego testu. Natomiast nie wiem, w jaki sposób. Ja akurat miałem do tego dostęp, bo akurat w Allegro jest taka osoba, która jest odpowiedzialna właśnie za Gallupa i się na tym zna. Dzięki temu mogłem z tą osobą przepracować to wszystko i to dało mi taki szerszy obraz. Także jeśli miałbyś taką możliwość, to osobiście bardzo zachęcam. Ale też przy okazji pokazało mi się takie przemyślenie z tego powodu, że ten Gallup skupia się na naszych mocnych cechach, ale pewnie też mamy jakieś swoje słabości. Także tutaj pomaga pracowanie nad tymi mocnymi cechami jako taka jednostka. Natomiast już teraz widzę troszeczkę szerszy obraz, że takie zrobienie Gallupa jest w sumie istotne w większym gronie, właśnie na przykład w takim zespole, gdzie możemy przegadać swoje mocne cechy, możemy też poznać słabsze cechy innych ludzi i dzięki temu się uzupełnić. Także potem mamy też również do wykonania takie spotkanie, takie warsztaty już wewnątrzzespołowe i tam mamy przegadać te swoje testy, te wyniki Gallupa i już nie mogę się doczekać, co z tego tak naprawdę wyjdzie. Także tutaj pytanie do Ciebie, czy Ty również wykonywałeś takiego Gallupa i jakie są Twoje przemyślenia? Czy również traktujesz je bardziej jako drogowskazy, czy bardziej skłaniasz się ku temu, że to jest faktycznie taka definicja nas samych? A jeśli nie wykonałeś, no to zachęcam, to bodajże jeśli chodzi o Kwotę taką dla osoby prywatnej jest to bodajże coś w granicy 100 zł, także może warto to powiedzmy poświęcić i coś więcej się o sobie dowiedzieć, ale jednak no, skłaniam się ku temu, że trzeba mieć tą osobę, która się na tym zna, która nam pomoże to przepracować. Także taki call to action, zastanów się, czy może w Twoim przypadku nie warto by było takiego testu zrobić. Także dziękuję Ci za dzisiaj, pozostajemy w kontakcie. Daj znać mi w komentarzach, co sądzisz na dzisiejszy temat, na temat Gallupa oraz również co uważasz na temat tych filmów. A przy okazji daj łapkę w górę, niech ten film leci w świat. A ja tymczasem wracam do domu i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Dzięki Ci, na razie i cześć!